Potrzeby serca, a nie dla poklasku. To nasi tacy cisi pracusie, potrafiący z uporem doprowadzić swoje plany do realizacji, często wydeptując ścieżki między różnymi instytucjami. Wyróżnienie honorowe zasłużone dla miasta Połczyna-Zdroju to podziękowanie nas wszystkich adresowane do osób, które dają dobry przykład, że warto i można, że myślenie i działanie na rzecz innych dają satysfakcję, ich wielkie zaangażowanie w pracę na rzecz innych, postawa moralna i niezwykła determinacja w organizacji wszelkich działań jest kluczem dla zapewnienia Polsce lepszego kształtu przyszłości. W imieniu Państwa bardzo proszę burmistrza Połczyna-Zdroju o przywitanie Państwa.
Dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Dni Połczyna to taki szczególny moment. Moment, kiedy Połczynianie na moment <laughs> mają zapomnieć o swoich troskach i radośnie wiązać się z tym, co jest najważniejsze, cieszyć się swoim towarzystwem, cieszyć się tym, że tu i teraz mieszkamy i cieszyć się z tego, że kuracjusze są wśród nas i oby jak najdłużej byli. Jesteśmy miastem uzdrowiskiem, miastem, tak jak i piosenka mówi, szczególnym. Dlatego, że to w tej przestrzeni naszej gminy, która składa się z miasta uzdrowiska i 70 miejscowości wiejskich, w tej przestrzeni właściwie natura dała to wszystko, co dzisiaj jest chronione. A w związku z tym dała Naturę 2000 Ostoje Ptasie, dała naturę siedliska rzeki Parsęty, mamy przepiękny Drawski Park Krajobrazowy, no i ten park, który szykuje miasto dokładnie po to, ażeby radował w chwilach trudnych, zarówno dla nas mieszkańców, jak i kuracjuszy był tym miejscem wypoczynku. Cieszę się niezmiernie, że znaleźliście Państwo czas i uczestniczycie dzisiaj razem z nami w tym naszym święcie miasta i życzę bardzo miłego wieczoru. A w tej chwili poproszę kolegę, żeby odczytał werdykt naszej grupy osób, która wytypowała pierwsze osoby do oznaczenia zasłużonych. Tak będziemy w kolejnych edycjach, w kolejnych spotkaniach właśnie wyróżniać ludzi spokojnych, gdzieś tam pracujących, mających pasję, tych, którzy dają nam przyjemność, że właśnie z ich pasji możemy korzystać.
I tak też wśród wyróżnionych są pani Halina Kluczyńska, od 2008 roku przewodnicząca, tak właśnie, tak.
Od 2008 roku przewodnicząca Połczyńskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Swoją pracę zawodową miała również związaną z zagadnieniami pomocy potrzebującym. Była położną w połczyńskim szpitalu. Teraz z wielkim zaangażowaniem dba o dobro najstarszych mieszkańców naszej gminy. Niestety dzisiaj jest nieobecna, ale z pewnością przekażemy jej to wyróżnienie. Pan Jan Szymanek, cieszący się wielkim szacunkiem mieszkaniec Łęk, ale przede wszystkim wieloletni honorowy dawca krwi. Przez 20 lat szefuje gminnemu klubowi HDK, ale swój dar serca, najcenniejszy lek dla potrzebujących, krew, oddaje od 41 lat. Sam oddał niewiarygodną ilość 80 litrów pełnej krwi. Za jego przykładem poszli najbliżsi, córka i dwaj synowie. Rodzinnie oddali ponad 150 litrów krwi. Swoją postawą zainicjował wielu mieszkańców gminy. W chwili obecnej Gminny Honorowy Klub Dawców Krwi w Łęgach skupia ponad 70 osób. Zapraszamy na scenę pana Jana Szymanka. Panowie Ryszard Kowalczyk i Adam Batura. To dzięki ich zaangażowaniu powstał w 2001 roku Ludowy Uczniowski Klub Szachowy Kajsa w Połczynie-Zdroju. Od wielu lat organizuje turnieje szachowe dla dorosłych i młodzieży, sprawiając, że ta szlachetna gra staje się wielką pasją naszych mieszkańców. Wspólnie jeżdżą na turnieje wojewódzkie, a nawet dzięki ich staraniom odbyły się w Połczynie Zdroju półfinały wojewódzkiego turnieju ludowych uczniowskich klubów szachowych Złota Małgosia. Panią Małgosię znali dotychczas przede wszystkim młodzi mieszkańcy Połczyna Zdroju, ale od czasu występu w programie Mam Talent, You Can Dance, Bartka Wilniewicza z Kołacza poznała również cała Polska. Od przeszło 20 lat instruktorka tańca współczesnego, choreografka, instruktorka aerobiku, trenerka akrobatyki sportowej. W 1990 roku założyła i do dnia dzisiejszego prowadzi Teatr Tańca Figiel. W przeciągu tych lat przez jej zespoły przewinęło się blisko 1000 osób. Spośród jej rąk wyszli tancerze, którzy do dziś tańczą w profesjonalnych teatrach tańca. Między innymi warto wspomnieć Dawida Lorenza, który był tancerzem Teatru Tańca Figiel. Później rozpoczął studia w Performing Arts Research and Training Studios w Brukseli, jednej z najlepszych na świecie szkół tańca.
Kolejną osobą, spod której ręki wyszła która wyszła spod ręki pani Małgorzaty Lorenz i do dziś aktywnie tańczy na scenach światowych, jest Aleksandra Słowińska Wsi w Warszawie.
Przez Fundację Wspomagania
Między innymi powstała ścieżka krajoznawcza na stronie internetowej Atlasu Wsi została opisana historia Bronowa i jej mieszkańców. Przed świetlicą powstało miejsce rekreacyjno-wypoczynkowe. Projekty realizowane przez panią Anię wielokrotnie dotyczyły uświadamiania dzieciom i młodzieży, jak ważni są ludzie mieszkający wokół nas i jak niewiele potrzeba z naszej strony, by im żyło się lepiej. Zapraszamy panią Anię Brzezińską.